Cześć, ja jestem Darek, a to jest aleKulturka. Tym razem kręcę vloga dla nowych widzów, ale także dla tych stałych, którym zdarzyło się coś przegapić w czerwcu, czyli podsumowanie miesiąca. Ale najpierw, yy, dlaczego jestem taki wystrojony? Odpowiedź jest prosta, dosłownie przed sekundą skończyłem kręcić swoje wideo C V. Szukam sobie zajęcia na wakacje, a być może także na dłużej. Czekam na komentarze prezesów firmy pod spodem, na pewno podzielę się linkiem. No a teraz przechodzimy już do meritum, czyli do tego, co zrobiłem w czerwcu na blogu alekulturka kropka com i na vlogu na YouTubie. Zacznijmy od filmów, mnóstwo ciekawych wywiadów. Najpierw wrzuciłem bardzo ciekawy materiał, wywiad z panią Barbarą Włodarczyk, autorką książki Nie ma jednej Rosji. Następny był wywiad ze znaną i lubianą Katarzyną Pakosińską na temat jej książki Georgialiki. Książka na temat Gruzji oczywiście. Z okazji pierwszego dnia lata zaprezentowałem Wam wywiad z Magdaleną Witkiewicz na temat jej książki Szkoła żon, książki erotycznej, która zdobyła nagrodę najlepszej książki na lato w plebiscycie internautów i czytelników, więc jest to ogromny sukces i możecie usłyszeć o tej książce właśnie u mnie. No ale najbardziej niesamowitym vlogowym osiągnięciem w czerwcu było zaproszenie do radiowej Trójki, gdzie przeprowadziłem wywiady z Borysem Szycem, Krzysztofem Czeczotem i Wojtkiem Mazolewskim. Odsyłam Was do vloga takiego podsumowującego ten wyjazd. Tam są linki także do wywiadów, więc nie będę się powtarzał. A teraz książki, które przeczytałem w czerwcu. Recenzje znajdują się na moim tradycyjnym blogu alekulturka kropka com. Możecie je tam przeczytać. Linki znajdują się w opisie filmu. No to jedziemy. Piąty Elefant Terry'ego Pratchetta, powieść fantazji z cyklu o świecie dysku. Recenzja Orłów i Wrony J M R Michalskiego otrzymała u mnie tytuł Kakofonia Orłów i Wron i ocenę jedynkę. No bardzo nie podobała mi się ta książka, było w niej tyle błędów, nieścisłości i niefajnych rzeczy, nawet błędów edytorskich, jak literówki, błędy ortograficzne, a, a nawet entery w środku zdania. Urojenie Janusza Koryla to thriller, kryminał, a może nawet horror, albo mieszanka tych trzech stylów na bardzo niewielkiej objętości. Króciutka książka, którą przeczytałem no pewnie w około dwie godziny, ale za to gwarantująca mnóstwo emocji i to jest punkt obowiązkowy dla każdego mieszkańca Rzeszowa czy Podkarpacia, bo, bo dzieje się akcja w Rzeszowie po prostu i bardzo fajnie poczytać o swoim własnym mieście. Przeczytałem także trzeci tom sagi George'a Martina, Nawałnica mieczy Stal i śnieg, Nawałnica mieczy Krew i złoto. Dwie ogromne cegłówki, ale warto było, bo to chyba najlepsza część tej sagi. W czerwcu powstało u mnie także kilka notek cyklicznych, dwa odcinki vlogowego przeglądu nowości, gdzie wybieram się do księgarni i co dwa tygodnie opowiadam Wam o najfajniejszych nowościach na półkach. Przy okazji każdego odcinka oczywiście daję nagrodę i jeden z tych konkursów trwa nadal.
Powstały także cztery notki podsumowujące konkursy w blogosferze u innych blogerów, czyli u Was. Jeżeli organizujecie jakiś konkurs, podeślijcie linka do mnie, ja na pewno zareklamuję go u siebie. A jak upłynął Wasz czytelniczy czerwiec, zostawcie ślad w komentarzu. Cześć, do zobaczenia w następnym filmie.